Siemaneczko, z tej strony Lisu YouTube dwanaście. Dzisiaj mową astrolacie. Zobaczymy na stopę, który my już nagrywamy drugi odcineczek. Pierwszy, mam nadzieję, to wam się spodobał. No bo jeszcze chyba go nie rzuciłem na YouTube'a, albo rzuciłem na YouTube'a. No, proszę mi tu nie przeszkadzać, ta... Wow. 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 Co jest? Wow. Wow. Wchodzimy do garażu. Jak garaż to dobrze wygląda. Wow, panie, ale fajowo to wygląda. No dobra, ulepszymy sobie tą rzecz. Yy, brakuje tam mieć dobrą brykę tego. Mam trzy wybory, dobra. Naprawdę fajnie. Spoko. A nie, bo to losowe, to nie. Kiedy nie było losowe, to ja to zagram. Ale jest losowe, to jakieś pięć procent mam, to, to trafię. Wow, naprawdę fajnie to wygląda. I co my tu mamy? Jedną darmową, dobra. To jest najsłabsze. Wow. Wow. Ja dzięki, że nie trzeba tworzyć. Tutaj. Dobra, zakusiło. I... What? Man? Oh, Jesus? Co jest? I tej bryki nie mogę odblokować, a ją tworzyłem. Jaki kanzal, kanzal. Jest, Maxik. Maxik. Co nie mogę odblokować? Okej. Będę jeździł. Muszę chyba tam tylko bryką jedną jeździć. No i oni mają tu dużo słabsze. Nasza, nasza jest czacha mowy, jakieś turnieje tu są. To mówię wam od razu, się mega podoba. Dużo bardziej to rozwinięte jest. Więcej wyścigów. Więcej grania. No i dobra, fajna bryka. Ten tutaj, sobie całkiem Tego zakrętu nie trafię, nie mogę blokować. No jasne. Więc to chwilę. Dogonię go nawet bez wyprzedzenia. Kur... Hasta la vista! O, no, no spoko, to jest... I na ostatniej prostej. Pięknie. Po prostu pięknie go wyprzedziliśmy. Ludziska. Wow, ile to nam dało. Wow. No ale to nam tak i tak nic nie daje, bo mamy tą brykę. Jest mi przykro. Naprawdę mi jest przykro. Taką brykę trafiłem, a nie mogę ją blokować. sto dziewięćdziesiąt sześć, dwieście pięćdziesiąt sześć. No to spoko, spoko, mam lepsze. Czacha to jest nasza, a ci na, tam na dole to jest Cici. No i muszę go gonić. Gdzie to jest? Gdzie to gość? Biegając dwieście metrów dopiero widzę. A nie, czy tam się pokazywało? To jest Cici, to jest... Goni, po prostu. Czy nie na ostatnim krążu? A już nie tak... Nie jest dużo? Boże, Jezu. Dobra, jak będzie większe niż dwieście... Wygrana. Wygrana. To zniszczyliśmy brykę? Nie. Trochę porysowałem. Ale to nic tak źle. Wygrana won. Druga rzędu na sam start odcinka bardzo dobrze. Wow, skład tej, tej bryki możemy blokować? Eh. Spoko loko. Aha, to możemy ulepszyć. No to jeszcze dwa nam zostało. Kiedy skramy to, to nam dwa zostało. A kiedy nie skraliśmy, to trzy. O, jeszcze no na czas. Nienawidzę na czas grać. To jest naprawdę najgorsze. No do kogoś, ale a startu to jest spoko. Dobra, ja to no nawet zaczynam. Muszę, lubię, muszę wam powiedzieć, że lubić. Kiedy start masz dobry, to na sto procent się wygra. Na sto procent jest dobra. Dobra, musimy to wykonać. Dobra, sto trzydzieści. Lecimy. Skręcaj, skręcaj. Skręcaj, dobra, po tym, po tym tak zaczyna się wolno. To fajnie. Albo tak szczerze. To jedenaście sekund, zobaczymy na mecie.